Cezary Stypułkowski ponownie rozgrzał frankowiczów do czerwoności swoją wypowiedzią. Tym razem nowy prezes PKO nie ma wątpliwości, że bez kredytów frankowych pokolenie jego syna mieszkałoby u teściowej za szafą. Czy rzeczywiście frankowicze powinni być wdzięczni bankom za to, że mają gdzie mieszkać i na co muszą być przygotowani klienci PKO po objęciu sterów przez byłego prezesa mBanku? Na 12 miliardów złotych oszacowano wartość ugód zawartych z frankowiczami na koniec czerwca 2024 roku. Banki księgują takie porozumienia jako straty, ale kontynuując postępowania sądowe straciłyby jeszcze więcej. Ile łącznie ugód zawarły banki według statystyk Związku Banków Polskich i jaką sumę przeznaczyły do tej pory na przegrane z frankowiczami? Sprawy polskich frankowiczów ponownie na wokandzie TSUE. 24 października Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wypowie się w sprawie najmu nieruchomości z kredytu frankowego. O co konkretnie zapytał polski sąd i czy frankowicze wynajmujący mieszkanie to jeszcze konsumenci, czy już przedsiębiorcy? Sąd Okręgowy w Płocku zmiażdżył pozew banku o kapitał. Chodzi o sytuację, w której postępowanie frankowiczów o unieważnienie umowy jeszcze się nie zakończyło, a bank już wezwał kredytobiorców o zwrot kapitału. Co konkretnie orzekł sąd w przedmiotowej sprawie i do czego porównał naganne zachowanie banków wobec swoich klientów? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak w każdy poniedziałek między godziną 9 a 10 spieszę do Państwa z najnowszymi informacjami dotyczącymi kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Jak zwykle mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy! Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od skomentowania głośnego wywiadu, którego udzielił Cezary Stypułkowski. Jest to osoba, której nie trzeba przedstawić w świecie bankowym, ponieważ przez 14 lat piastował funkcję prezesa mBanku, natomiast zgodnie z decyzją Rady Nadzorczej Banku PKO SA ogłoszonej w lipcu, od 5 października zasiadł w fotelu prezesa tego banku. I już na samym początku swojej prezesury wysłał obszerny, bo 12-stronicowy list do pracowników nowego banku. W tym liście informuje m.in. jak ocenia obecną kondycję banku PKO SA i jakie ma pomysły na jej poprawę. Zdaniem nowego prezesa bank PKO SA przez ostatnie lata stracił wiele ze swoich wcześniejszych przewag. Dlatego dzisiaj musi odbudować swoją sytuację kapitałową i wizerunkową. Natomiast kwestią, która wymaga pilnej zmiany, są malejące przychody z tytułu opłat i prowizji. Według Cezarego Stypułkowskiego w ciągu ostatnich 10 lat, jeśli chodzi o bank PKO SA, takie koszty rosły jedynie o 25%.
Jeśli jednak weźmiemy pod uwagę, jak wyglądało to w stosunku do innych banków, to tam te koszty prawie się podwoiły. Zapowiadane przez prezesa Stypułkowskiego powiększenie przychodów z tytułu opłat i prowizji nie jest dobrą informacją dla klientów PKO, ponieważ pomimo tego, że kredytobiorcy tego i pozostałych banków płacą i tak najwyższe raty w Europie, to te koszty będą jeszcze zwiększone. Przy okazji objęcia nowej funkcji i w ramach udzielonego wywiadu pojawił się również wątek dotyczący polskich frankowiczów. Nowy prezes PKO wykorzystał tę okazję, żeby ponownie wypowiedzieć się, co sądzi na temat kredytów frankowych. I jak zwykle w takiej sytuacji nie szczędził gorzkich słów w stronę polskich frankowiczów. Tym razem były prezes mBanku nie odniósł się tylko i wyłącznie do kwestii związanej z orzecznictwem w polskich sądach. Jak zwykle przy okazji takich wypowiedzi były prezes mBanku zasugerował, że orzecznictwo w sprawach frankowych poszło w takim kierunku, w którym nie powinno, a ryzyko związane z deprecjacją złotego i wzrostem rat frankowiczów powinno podzielić się po połowie, po stronie banku i po stronie samych frankowiczów. Jednak nowym elementem retoryki nowego prezesa PKO jest fakt, że wskazuje polskim frankowiczom, że powinni dziękować bankom za to, że mają dzisiaj gdzie mieszkać. Ale tego, co w Polsce się dokonało, jednak bronię, bo uważam, że bez napływu kapitału frankowego pokolenie mojego syna mieszkałoby u teściowej za szafą. To, co się wydarzyło w latach powiedzmy 2005-2008, to dla klientów i dla gospodarki było dobre. Powstał rynek mieszkaniowy, zawarto dużo transakcji. Oczywiście nikt nie przewidział skali deprecjacji złotego, ale była ona też skutkiem prowadzonej polityki pieniężnej i fiskalnej. Gdyby u nas sprawy poszły w kierunku jakiegoś cywilizowanego rozwiązania, żeby, jak proponowałem, podzielić się zmaterializowanym ryzykiem walutowym pół na pół banki z klientami, prawdopodobnie to miałoby sens. Dzisiaj jesteśmy w innej sytuacji, sprawy są w sądach. Pozwolą Państwo, że nie skomentuję słów Cezarego Stypułkowskiego, ale każdy z Państwa może sam odpowiedzieć sobie na pytanie, czy rzeczywiście frankowicze powinni być wdzięczni bankom za kredyty frankowe i za to, że mają gdzie dzisiaj mieszkać. Ponad 60% z Państwa oglądających nasz kanał nie jest naszymi subskrybentami. Dlatego jeśli chcą być Państwo na bieżąco z informacjami dotyczącymi kredytobiorców oraz frankowiczów, serdecznie zachęcam do pozostawienia subskrypcji. Pozwoli nam to dalej rozwijać nasz kanał oraz dotrzeć do jeszcze szerszej społeczności. Zostawiamy na chwilę wypowiedzi nowego prezesa PKO dotyczące kredytobiorców frankowych, ale nadal pozostajemy w temacie frankowiczów. A to wszystko dlatego, że w ubiegłym tygodniu Ministerstwo Finansów podało aktualne szacunki, jeśli chodzi o wartość Zawartych ugód z frankowiczami. Według danych przekazanych przez Urząd Komisji Nadzoru Finansowego na 30 czerwca wartość zawartych ugód z bankami wyniosła ponad 12 miliardów złotych. Jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie koszty, które banki przeznaczyły na potencjalne wygrane frankowiczów, to na dzisiaj wynoszą już one ponad 60 miliardów złotych. Ministerstwo Finansów dodało jednocześnie, że na przestrzeni lat ryzyko związane z portfelem kredytów frankowych ewoluowało, a w ostatnim czasie wyraźny widać trend związany z polubownym rozwiązaniem sporu. Potwierdza to również Związek Banków Polskich ustami swojego prezesa, ponieważ zgodnie z wypowiedzią prezesa Tadeusza Białka na 1 września 2024 roku łącznie banki zawarły z frankowiczami 104 tysiące ugód. Ponadto zdaniem prezesa dynamika zawieranych porozumień wyraźnie przyspieszyła w ostatnich miesiącach i w samym sierpniu wyniosła blisko 2,5 tysiąca ugód w jednym miesiącu i taka tendencja powinna być utrzymana w kolejnych okresach. Zdaniem prezesa Białka przyczyną rosnącej popularności ugód wśród frankowiczów jest fakt, że zawarcie porozumienia daje możliwość szybszego zakończenia sporu niż postępowanie sądowe. Jednak prezes zapomina o tym, że duża część tych zawartych ugód jest również na etapie sądowym, ponieważ to banki mają już dość przedłużających się postępowań sądowych, które oznaczają dla nich jeszcze większe koszty niż zakładały. Odpowiadając zatem prezesowi ZBP, popularność ugód w ostatnim czasie nie wynika z faktu, że frankowicze wybierają porozumienia zamiast postępowań sądowych, ale z faktu, że to banki poprawiają swoje propozycje, ponieważ frankowicze wygrywają 99% spraw. Następnym tematem naszego dzisiejszego odcinka jest kolejna sprawa frankowa przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Już 24 października TSUE wypowie się na temat wynajmu nieruchomości zakupionej z kredytu frankowego. Odpowie zatem na pytanie, czy frankowicz wynajmujący mieszkanie jest jeszcze konsumentem, czy staje się już przedsiębiorcą. Pytanie prawne, na które odpowie TSUE, jest następujące. Czy przepisy dyrektywy należy interpretować w ten sposób, że osobę fizyczną, która zawiera umowę kredytu hipotecznego w celu pozyskania środków na nabycie jednego lokalu, który ma zostać przeznaczony do odpłatnego najmu, należy uznać za konsumenta w rozumieniu tej dyrektywy? Wątek wynajmu nieruchomości przez frankowiczów nie jest nowością na salach sądowych, ale dotychczas przewijał się głównie w przypadkach, kiedy frankowicze zaciągali nieruchomość na własne cele mieszkaniowe i rzeczywiście zamieszkiwali tą nieruchomość przez określony czas, ale dopiero po kilku miesiącach lub latach zdecydowali się na jej wynajem. W takim stanie faktycznym sądy nie mają wątpliwości, że w momencie zawierania umowy kredytowej klient był konsumentem i z tego tytułu należy mu się pełna ochrona wynikająca z unijnej dyrektywy. Jednak sytuacja może się nieco skomplikować w momencie, kiedy frankowicz nigdy nie zamieszkiwał zakupionej nieruchomości, a już od samego początku przeznaczył ją na wynajem. I w tym zakresie Polski sąd zadał pytania do TSUE. Zdaniem mecenasa Wiktora Budzewskiego odpowiedź TSUE będzie kolejną cegiełką przy kompleksowym rozwiązywaniu spraw frankowych. Pełnomocnicy banków w trakcie przesłuchania stron w sądzie frankowym pytają bowiem, czy kredytowana nieruchomość była wynajmowana. Jeżeli okazuje się, że była, próbują przekonać sąd, że powodom nie powinna przysługiwać ochrona, bowiem najem świadczy o prowadzeniu przez powodów działalności gospodarczej. W tym miejscu jeszcze raz warto przypomnieć, jaką definicję konsumenta zawiera kodeks cywilny. Zgodnie z nim za konsumenta należy uznać osobę fizyczną, która zawiera czynność prawną z przedsiębiorcą, ale nie jest ona związana z jego działalnością gospodarczą lub zawodową. W takiej sytuacji, kiedy kredytobiorca zaciąga kredyt mieszkaniowy i od razu przeznacza go na wynajem, a nie na własne cele mieszkaniowe, nie oznacza to, że są one związane z jego działalnością gospodarczą lub zawodową, ponieważ jak twierdzą sądy, konsument ma prawo do pomnażania swojego majątku i nie pozbawia go to statusu konsumenta. Zresztą z podobną sytuacją mamy miejsce wówczas, kiedy kredytobiorca przeznacza środki pozyskane z kredytu frankowego nie na cele mieszkaniowe, ale na przykład na zakup dzieł sztuki lub innych papierów wartościowych. W takiej sytuacji również należy go uznać za konsumenta, ponieważ środki przeznaczył na kwestie inwestycyjne w celu osiągnięcia konkretnych korzyści. Przykładem takiego orzeczenia jest wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie z 26 stycznia 2024 roku, w której sąd zakwestionował umowę zawartą z Deutsche Bank i uznał jej nieważność. W stanie faktycznym tej sprawy kredytobiorcy zakupili nieruchomość od razu pod wynajem, jednak sąd uznał, że ten zamiar nie pozbawia ich statusu konsumenta. Warto jednak dodać, że prawnicy reprezentujący banki mają na ten temat odmienne zdanie. Zdaniem adwokata Wojciecha Wandzla, moim zdaniem na zadane TSUE pytanie należałoby udzielić odpowiedzi negatywnej. Taka osoba nie powinna być uznawana za konsumenta. Zgodnie z definicją zawartą w dyrektywie 93/13, konsument oznacza każdą osobę fizyczną, która w umowach objętych niniejszą dyrektywą działa w celach niezwiązanych z działalnością handlową, gospodarczą, rzemieślniczą ani wykonywaniem wolnego zawodu. Umowy, których dotyczą przepisy tej dyrektywy, mają być więc umowami konsumenckimi, a więc służącymi do zaspokojenia potrzeb konsumenckich. Taką umową będzie umowa kredytu na zakup domu czy mieszkania przeznaczonego do zamieszkania przez kredytobiorcę i członków jego rodziny. Celem bowiem nabycia takiej nieruchomości jest konsumpcja, zaspokojenie potrzeby mieszkaniowej. Jak TSUE odniesie się do kwestii związanej z wynajęciem nieruchomości pochodzącej z kredytu frankowego, dowiemy się tego 24 października, ale jesteśmy spokojni o orzeczenie TSUE, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę Wyrok z ubiegłego roku dotyczący celu mieszanego. Tam również TSUE nie uznał frankowicza za przedsiębiorcę, mimo że część środków pochodzących z kredytu przeznaczył wprost na działalność gospodarczą. Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka są powracające jak bumerang wezwania banków o kapitał. Już wielokrotnie poruszaliśmy ten temat na naszym kanale, ponieważ ta kwestia wciąż budzi duże emocji wśród naszych obserwatorów. Przypomnijmy, że zgodnie z uchwałą Sądu Najwyższego z 25 kwietnia wyjaśniony został temat związany z przedawnieniem roszczeń banków. Od początku wiedzieliśmy, że ten termin wynosi 3 lata, jednak nie znaliśmy momentu początkowego, od kiedy należy go liczyć. Teraz już wiemy, że banki mają tylko 3 lata od momentu, kiedy frankowicz zakwestionował zapisy swojej umowy. I to powoduje, że wszystkie sprawy, które zostały wytoczone w 2021 roku, a było ich około 60 tysięcy pozwów, w tym roku powinny znaleźć się na wokandzie. W związku z tym znaczna część kredytobiorców frankowych już teraz otrzymuje wezwania z banków o zwrot udzielonego kapitału, a niektórzy kredytobiorcy zostali już pozwani przez swoje banki. Jednym z przykładów takiej sprawy jest postępowanie przed Sądem Okręgowym w Płocku, które zakończyło się wydaniem wyroku 13 sierpnia 2024 roku. Jest ono o tyle przełomowe, że oprócz oddalenia powództwa banku, sędzia prowadząca sprawę wprost odniosła się do praktyk banków i nazwała je po imieniu. Takie zachowanie jest w ocenie sądu celowym zabiegiem mającym utrudnić kredytobiorcy życie i uwikłać go w kolejny proces sądowy z wieloma roszczeniami pieniężnymi jako swoiste ostrzeżenie, że nie warto występować przeciwko bankowi. To wskazuje na działanie typu pozew SLAPP. Praktyka ta opiera się na założeniu, że każde postępowanie sądowe jest czasochłonne i kosztowne. Dla konsumenta łączy się z dużymi emocjami, obciążeniem czasowym i stresem. Celem procesów SLAPP nie jest sądowe zwycięstwo, ich intencją jest doprowadzenie do postępowania sądowego wobec jednostki o mniejszej władzy i środkach w nadziei na zniechęcenie ich do działania poprzez ciężar rozprawy sądowej. Działania banku sąd uznał za takie właśnie nadużycie prawa, w tym procesowego, zatem znalazło to swoje odzwierciedlenie w kosztach procesu. Nie ulega wątpliwości, że bank jako korporacja dysponuje czasem, budżetem i wsparciem prawnym, pozwalającym mu wikłać się w liczne procesy wobec osób słabszych, np. konsumentów, i wykorzystywać w ten sposób swoją pozycję. Niezależnie od wyniku procesu, konsument uwikłany jest przez długi czas w spór z bankiem, autorem umowy zawierającej postanowienia abuzywne. O ile w przypadku licznych wyroków zasądzających na rzecz frankowiczów możemy spodziewać się raczej powtarzającej się retoryki i uzasadnienia, tak w przypadku tego wyroku sędzia Emilia Dolińska pokusiła się o przygotowanie zdecydowanie niesztampowego uzasadnienia. Tym bardziej, że bank wytoczył swoje powództwo o zwrot udzielonego kredytu w sytuacji, kiedy postępowanie frankowicza o stwierdzenie nieważności zawartej umowy nadal pozostaje w toku. A jeśli chciałbyś wiedzieć, dlaczego banki nie boją się już frankowiczów i jakie ich zachowania traktują jako patologię, wystarczy, że klikniesz wyświetlony obrazek. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.